Bardzo wiele osób przychodzi dziś na krakowskie przedmieście pod Pałac Prezydencki.
No co łzy i smutek nieprawdopodobny. Wszystkich ludzi bardzo żal i szczególnie, że to taka właśnie okazja, że tak jakby było mało ofiar, prawda? Że tak jakby musieli tam, przy na pewno i rodziny katyńskie tam leciały. No serce się roz, po prostu rozdziera się na cztery.
Byliśmy w pobliżu, akurat byłam na zajęciach na uniwerku i tak jak dotarła do nas ta wiadomość, bo tak zostały przerwane wręcz zajęcia i, i po prostu no, stwierdziłam, że, że jakoś chcę tutaj przyjść na, na ten moment. Tak zupełnie emocjonalna decyzja, po prostu, żeby tutaj być i nie wiem, no spojrzeć na ten pałac prezydencki. No nie wiem, cały czas mi się to w głowie nie mieści, że tak po prostu myślę, że to jest bardzo ważna chwila i w ogóle te, te obchody katyńskie, prawda, też tej rocznicy, to mi się jakoś wszystko tak składa w bardzo y, dziwną, dziwny zbieg okoliczności, no ale, ale myślę, że to jest bardzo ważna historyczna chwila i po prostu jakoś tak chcę tutaj być, dlatego.
Niebywała, tak? Znaczy nie przypominam sobie, żeby w, w ostatnich dwudziestu trzydziestu latach taka sytuacja miała miejsce w jakimś cywilizowanym kraju, to znaczy w jakimkolwiek kraju. No, zastanawiam się nad konsekwencjami, ale to myślę, że w tym momencie nie jesteśmy w stanie ogarnąć. Ja przyszedłem tutaj z żoną pod wpływem jej emocjonalnej decyzji, no spojrz na Pałac Prezydencki, pomodlić się za tych, którzy zginęli. No po prostu przez chwilę to być i, i po prostu oddać im hołd w jakimś sensie, no.